Okej, halo, halo, witam serdecznie. Zagramy sobie dzisiaj po raz kolejny w Genshin Impact, odcinek numer sześćdziesiąt siedem, jeżeli dobrze pamiętam. No i w sumie w poprzednim odcinku udało mi się już wygrać całą kampanię z tego patcha dwa kropka zero. Może pamiętacie, właśnie spotkaliśmy się z tą dowódczyni z od rebeliantów, tą całą Sangonomią, ale na stan dzisiejszy to było na tyle, jeżeli chodzi o tą główną kampanię. W każdym razie muszę jeszcze przyznać, że wszystkie te wyspy zawierają kilka bardzo interesujących sekretów, które chciałem wam dzisiaj jeszcze przedstawić. Na przykład proszę bardzo, w tych oto dwóch miejscach mamy dwa dungeony, które, które są w dosyć y, skomplikowany sposób ukryte. No i tak, i w dzisiejszym odcinku postaram się wytłumaczyć, jak to wszystko należy odblokować. Więc patrzyłem właśnie różne tutoriale z tego osobiście, bo ciężko się tego wszystkiego domyślić, ale w dzisiejszym materiale podstawię, postaram się to wszystko odblokować. Więc pierwsza rzecz, o której chciałem wam powiedzieć, to taka oto zagadka, a mianowicie odblokowanie takiej, nie wiem, zimowej czy też wodnej kuli, a więc żeby to wszystko odblokować, należy uruchomić takie oto dziwne pilary elektryczne i po prostu należy je odpowiednio dostosować, więc zobaczmy. Trzeba się patrzeć na ten cały fioletowy pasek, w którą stronę to właśnie wszystko leci. I już widać, że ten leci jakoś w tamtą stronę i to jest nakierowane na, na ten drugi. Czyli jeżeli w to strzelimy, no to widać, że ten strzał leci w jakimś kierunku. Więc teraz jeżeli nastawimy ten pilar w jakąś inną stronę, to zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czyli tak strzelamy? Proszę bardzo, i to leci jeszcze tam dalej. Jak na razie jest to chyba ustawione w miarę odpowiednio. Chociaż widać, że problem jest z kolei z tym. Bo to można w dwóch płaszczyznach właśnie zmieniać. Na razie zmienialiśmy ten kąt, powiedzmy, w którą stronę, ale jeszcze możemy zmienić tą płaszczyznę pionową, poziomą. Właśnie jest to jeszcze w dwóch stronach. No i jeszcze raz to sobie strzelmy, jeżeli to w ogóle... Nie, to trzeba trochę wyżej wcelować. Come on, opadanie pocisku. I wydaje mi się, że teraz powinno być to trochę lepiej. I chyba ten ostatni jest jeszcze źle i to chyba powinno załatwić sprawę. Więc zaraz, zaraz. Jeżeli ten ostatni teraz nakierujemy na właśnie na tą barierę, to chyba misja powinna być już zwyciężona, z tego co rozumiem. E, czy to leci w dobrą stronę? Zaraz, zaraz. Tak szczerze mówiąc, jestem już trochę zgubiony. Jeszcze raz, come on.
Czy to jest odpowiednio? Gdzie... A, bo tam jeszcze jest kolejny. I to już będzie chyba ostatni, którego nie zauważyłem. Więc jeżeli ten ustawimy w stronę właśnie tej całej bariery, to misja raczej powinna być już zwyciężona. Więc w sumie to jest takie odwzorowanie tego, co widziałem na YouTubie, na jakimś tutorialu. No ale wydaje mi się, że raczej powinno być to ok. Wydaje mi się, że jeszcze może niżej trzeba strzelić, żeby to było odpowiednio. No i teraz musimy się dostać właśnie do tego pierwszego. No dobra, w takim razie proszę bardzo, jesteśmy po raz kolejny na samym szczycie i zobaczmy, jak teraz to wszystko zadziała. Wydaje mi się, że wszystkie pilary są już odpowiednio ustawione, tam jeszcze niżej i teraz? Źle jest ten ostatni, o nie! Najgorzej, czyli to musi być jednak inaczej. Dobra, drugie podejście, mam nadzieję, że tym razem wszystko powinno zadziałać. Come on! O, proszę bardzo, jeszcze cutscenka musi się uruchomić, to wtedy oznacza, że wszystko jest w porządku. To jest takie potwierdzenie. Czyli tam to musiało być na tym samym poziomie, a nie, że celujemy niżej. No i proszę bardzo, tym oto sposobem udało się rozwiązać pierwszą zagadkę. No i odzyskaliśmy coś. Jakiś przedmiot, co w sumie jest jakimś, nie wiem, zagadką. Więc zobaczmy, co to będzie w tym wypadku. Okej, czyli dostaliśmy jakąś specjalną sferę, strefę. Wspaniała sprawa. W każdym razie e, ta misja została zwyciężona, ale chciałem wam jeszcze pokazać jedną rzecz w tym miejscu. A więc w sumie w tej lokacji była dosłownie taka sama zagadka, e, tylko ta była dosyć szczególna z tego, co rozumiem. Więc zaraz wam to wszystko pokażę. Więc w tym miejscu była taka sama zagadka z tymi wszystkimi pilarami. W tym miejscu właśnie dało się to wszystko odblokować. Ale ta misja była jakaś chyba szczególna, może to była jakaś pierwsza z tych wszystkich. E, musiałem na samym początku chyba z tym kolesiem porozmawiać, żeby tą misję odebrać. Potem jeszcze w tym miejscu przejść do takiego właśnie dziwnego, specjalnego pilaru. No i dopiero wtedy mogłem właśnie tę misję z pilarami rozwiązywać i po tym jak to rozwiązałem, w ogóle ta cała e, pogoda się znacząco poprawiła. Więc wydaje mi się, że to jest pierwsze miejsce, które powinniście właśnie sprawdzić, zanim przejdziecie do, do tych innych.
No i właśnie tworząc takie wszystkie rzeczy, no to będziemy mogli odblokować coraz to lepszą pogodę. No bo na samym początku ta kraina była po prostu spowita tymi wszystkimi przerażającymi burzami oraz piorunami. Więc to było chyba na tyle, jeżeli chodzi o tą pierwszą misję. Dobra, więc po raz kolejny przeprowadziłem jakąś bardziej szczegółową eksplorację i chyba już wiem, na czym to wszystko polega. A więc mamy właśnie, e, powiedzmy, naszą obecną misję, uruchomienie tego Formation Estate. A więc żeby tą zagadkę w ogóle rozwiązać, po prostu należy podpalić jakieś, nie wiem, pięć ogniów w tym miejscu. Ale problem w tym, że bez przerwy pada w tym miejscu jakiś deszcz ogromny. Więc żeby to wszystko rozwiązać, to na samym początku musimy e, usunąć tę, tą wielką burzę z tej całej wyspy i dopiero wtedy będziemy mogli to wszystko zrobić. A więc okazuje się, że żeby usunąć ten cały deszcz, musimy na samym początku wykonać jedną misję, e, czyli wchodząc w questy jest to właśnie ten Orobashi Legacy, czyli to, co pokazywałem wcześniej, z tym kolesiem trzeba było porozmawiać.
I still have a lot to do. How about you take a rest while I go back?
No i w tym miejscu jest taki sam pilar jak tam wcześniej. E, no i wtedy... E, no i właśnie musimy dwa przedmioty znaleźć. Jeden już udało się znaleźć. To był właśnie ten quest za wcześnie, to już mogę akurat od razu podać. Więc proszę bardzo, ale brakuje jeszcze jednego. E, a więc teraz wciskając ten przycisk środkowy, ten szósty zmysł, możemy na przykład zaobserwować, że rzeczywiście trzeba było pójść w tamtą stronę i w tamtym miejscu był ten quest z tą barierą. Ale jeszcze jest druga sprawa jakoś tędy. No i w tym miejscu będzie ten drugi quest jakiś, nie wiem, może jakiś zupełnie inny, tak to chyba wygląda. Więc żeby to zwyciężyć, to chyba na samym początku to należy zebrać i teraz możemy odblokować jakieś kolejne przejście. Nie wiem, to wydaje mi się, że o to będzie z tym wszystkim chodziło i co teraz? Czy to jest jakiś quest na czas, czy na czym to wszystko polega? To jest akurat jakaś zupełnie inna sprawa, więc ciężko w sumie powiedzieć. Okej, czyli będziemy mieli jakąś pojedynczą walkę z bossem, powiedzmy takim małym. Kurde, on jest dosyć chyba jakiś potężny z tego co widzę, te wszystkie roboty. To już w sumie walczyłem kiedyś z takim przeciwnikiem, tylko wtedy był on jeszcze trochę mocniejszy, taki właśnie potrójny powiedzmy, że jeszcze się tak kopiował ładnie. No to jest takie powiedzmy, nie wiem, mini boss i w sumie tyle. Czy to już jest jasna sprawa, ale co w związku z tym? Szczerze mówiąc, nie wiem, jak sobie z tym jeszcze radzić. Czyli to należało jakoś odpowiednio chyba strzelać, tak? E, dobra, to jest w sumie ciężka sprawa.
Czy wy wiecie, jak to należy rozwiązać? W sumie nie mam pojęcia, strzelam jakieś randomowe strzały i może się uda. O, udało się! Ja nie mogę, co za fart niesamowity. E, dobra, więc chyba na podstawie takiego tutoriala chyba trochę lepiej powinno to wyglądać. Już y, zastanawiałem się, żeby sprawdzić to na YouTubie, jak to wszystko należy wygląda, y, ma wyglądać. Czy okazuje się, że wszystkie mają wyglądać tak samo i w sumie tyle. Więc jakimś cudem na farcie, żem to wykonał i mamy zejście jeszcze piętro niżej. I co tym razem? Nie wiem, schodzimy w jakieś dosłownie przerażające katakumby. Ale stawiałbym, że właśnie idziemy w dobrym kierunku i że otrzymamy ten przedmiot, którego tak długo szukałem. No i rzeczywiście cały czas idziemy w dobrą stronę. Tak to właśnie wygląda na podstawie nawet e, tego naszego szóstego zmysłu. Zaraz chyba powinniśmy być na miejscu. E, dobra, więc co tym razem? Widzę, że w to miejsce należy sobie strzelić. I... O, pick up. Proszę bardzo, czyli mamy już ten przedmiot, którego potrzebowaliśmy wcześniej, więc od razu sobie wyjdziemy. I chyba misja będzie już zwyciężona. No dobra, więc teraz patrzcie na to, oddamy sobie kolejny przedmiot, ale co jest? Jeszcze ktoś ze mną walczy, dajcie mi spokój, jakoś, nie wiem, piętro niżej chyba ktoś został. Dobra, w takim razie sam submit items, od razu obie, oba itemy dodajemy. I patrzcie na to, najważniejsza sprawa. Nie ma deszczu. Tego właśnie potrzebowaliśmy. No dobra, w takim razie dwie miejscówki udało się już y, oczyścić z tej całej pogody, ale mamy jeszcze tą trzecią i właśnie to będzie chyba tą kluczową, najważniejszą, więc proszę bardzo. E, no i jak sami widzicie, po raz kolejny będzie e, ten deszcz w tym miejscu się produkował i należy to wszystko zlikwidować, bo inaczej tego nie zrobimy, e, nie wykonamy tej misji z tym głównym questem. A więc proszę bardzo, po raz kolejny będzie robota z tymi wszystkimi pilarami, więc tak jak wcześniej należy je odpowiednio po prostu poustawiać.
Rain. If only it could cleanse the corrupt souls of this world.
Więc chwila, moment, wydaje mi się, że ten już powinien być chyba w porządku, od razu możemy sobie strzelić do upewnienia. E, nie wiem, gdzie ten drugi ma w sumie teraz polecieć, szczerze mówiąc, więc nie wiem, na szybkości sobie przejdziemy. Przy okazji mamy jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy z tymi, nie wiem, ale to już jest chyba totalnie inna sprawa. Czyli z tego co rozumiem, to chyba ma być piętro niżej. Zobaczmy, jak teraz to zadziała.
Okej, czyli to odbija się od tego i później ląduje w tym miejscu. Czyli teraz musimy ten naprawić. Szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie miałby teraz pójść. Może jakoś e, w tamtą stronę? Zobaczmy piętro niżej. Czy to się po raz kolejny jakoś odbije? Nie, musimy tam wyżej strzelić. Tam zobaczmy. Jak to się w ogóle odbija? Nie, źle to jest. W takim razie wydaje mi się, że w tamto musi uderzyć. Więc chwila, moment. Może teraz coś z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że już powinno być w porządku. Come on. Czyli to się odbija od tego. Chyba jest dobrze, chyba ten będzie ostatni. A jeszcze zobaczymy. No więc takie dostosowywanie tych wszystkich, nie wiem, pilarów i w zasadzie na tym polega ta cała misja. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale jednak wygląda to dosyć tajemniczo. A gdzie to ma teraz iść? Wydaje mi się, że... A może tam dalej? Chyba tam jeszcze jest jeden, którego totalnie nie zauważyłem. I może za pomocą tego coś wyjdzie, bo to chyba muszą wszystkie naraz, nie wiem. To chyba już jest ostatni. Come on. To już w ogóle jakiś quest najtrudniejszy z tego rodzaju. I teraz trochę niżej i tyle. Teraz trzeba do tego pierwszego jeszcze dostrzelić jakoś umiejętnie. Tak jest, czyli dobrze już zrobiliśmy. To już jest takie upewnienie. I proszę bardzo, odblokujemy przejście. Ha, to jest dopiero początek z tego, co widzę. Czyli tym oto sposobem udało się odblokować właśnie e, tą statuę. E, żeby to wszystko uruchomić, no to teraz musimy dać jeszcze dwa przedmioty, tak? No właśnie, nie ma tak prosto. Więc trzeba wyszukać zadań. Widzę, że jedno zadanie jest w tą stronę, czy to jest jakoś wyżej? Tak to właśnie wygląda. No więc ten sekret jest o wiele dłuższy niż sądziłem, tak szczerze mówiąc. Wydawało mi się, że obie misje wykonam w jednym odcinku, ale to jednak wygląda na bardziej skomplikowane zadanie niż uważałem na samym początku. E, czy to jest ta misja, o którą chodzi?
Chyba o to chodzi twórcom. Mamy to po prostu odblokować. Czy ja mogę sobie po prostu postrzelać do tych wszystkich pilarów? Nad czym to polega? Patrzcie na to. What the hell? Zamieniają się w jakieś szopy i w sumie tyle. Na czym to w ogóle polega? Ale dziwna sprawa, może muszę po prostu wszystkie zdewastować i, i tyle. Dobra, to jest dosyć ciężkie. Okej, jeden żeśmy uruchomili. Jeszcze są jakieś inne? Tu jest kolejny. Nie, ten jest także sztuczny. Czyli ich jest po prostu bardzo duża ilość. Dobra, drugi załatwiony. Żeby było wszystko, powiedzmy, bardziej symetrycznie, stawiałbym, że trzeci będzie jakoś tędy. Come on? Nie, ten nie działa. Gdzie jeszcze jest kolejny? O, tutaj jest, dobra. Come on? Czy to już wystarczy? Dalej za mało. Huh. Jeszcze musi być gdzieś ostatni zapewne. Dobra, zauważyłem, że tam jeszcze do góry można jakoś wskoczyć, więc zaraz zobaczymy, czy to o to będzie chodziło twórcom. Jeżeli w ogóle się jakkolwiek wespnę, bo to jednak wysokie piętro. Dobra, więc daliśmy radę.
Rain.
I co mamy z tej strony?
If only you could cleanse the corrupt souls of this world.
Czy to jest ta misja, o którą chodzi? O, czyli udało się uzyskać jeden z tych przedmiotów. Ale nie wiem, czy to o to chodziło twórcom. A tamta rzecz to była jakaś totalnie chyba poboczna. I coś żem zawalił? Nie wiem. O co w ogóle chodzi? Zgubiłem się z tamtą misją, chyba w ogóle niepotrzebnie to wykonywałem. O, jeszcze mamy przy okazji skrzynkę. Czy ja po prostu po skrzynkę to wszystko robiłem, co było totalnie bez sensu w zasadzie. No to po prostu cudowna sprawa. Dobra, w takim razie e, wykonajmy sobie jeszcze w drugą stronę jakiś, jakąś inną misję. I może coś z tego wyjdzie. E, więc jedna sprawa załatwiona, ale jeszcze będzie druga zagadka, zdając życie. Więc zobaczmy. No i proszę bardzo, teraz w tą stronę jeszcze pokazuję kolejną zagadkę. Więc trochę bez sensu się namęczyłem, ale nie wiem, zyskaliśmy jeszcze jakąś dodatkową rzecz. No dobra, i kolejna sprawa jakoś z tej strony. Co tym razem? Chyba idziemy dobrze.
O, proszę bardzo, mamy do zdewastowania. Ale misja jest z tamtej strony, więc zaraz to zobaczymy, o co chodzi w tym miejscu. To wszystko jest do zniszczenia. O, proszę bardzo, jakaś skrzynka. Powiedzmy, że zawsze spoko. No i teraz ten szósty zmysł pokazuje tędy. Ja jestem prawie przekonany, że idziemy w dobrą stronę. Dobra, więc po raz kolejny walki z jakimiś przeciwnikami, proszę bardzo. Ej, co jest? Koleś jeszcze jakoś znikł po prostu. No a w każdym razie powinno to wyjść dosyć szybko. Te skille lodowe są super efektywne na ten typ przeciwnika elektrycznego. Więc jak sami widzicie, to dosyć kolesia bije. E, ale co w związku z tym, to nie wiem. To musimy jeszcze jakkolwiek wykonać. Więc chyba po prostu weźmiemy to i przejdziemy przez barierę. Co w związku z tym jeszcze mamy walkę z przeciwnikami jeszcze jakimiś mniejszymi. No ale głupio, że na tym, na tej całej wodzie się to wszystko odbywa. Nie wiem, czy to nie będzie jakimś kłopotem. Dobra, trzymaj w takim razie ulta. No ale w wodzie się znajdujemy i walczymy. Czy ja przypadkiem nie będę od tego jakoś obrywał specjalnie? Ten Diluc jeszcze niszczy tą całą wodę. Znaczy ten cały lód. No nie, jeszcze bańki, dajcie spokój. Najbardziej denerwujący atak to bez wątpienia. Dobra, po raz kolejny ulti. O, to są chyba jakieś efektywne skille z tego co widzę. Ten lód jest jednak dobry na wiele rzeczy, jak sobie możecie zaobserwować. Dobra, kolejny załatwiony. Tam jeszcze jacyś kolejni przeciwnicy. Dobra, dajcie spokój. Wolę się już skupić na tej głównej misji i w sumie tyle. Dobra, kolejnego mordujemy zaraz. Come on. No jak tego załatwimy, to wydaje mi się, że misja będzie już praktycznie wykonana. Dobra, come on, jeszcze tą. Już z tamtym nie chce mi się walczyć, dajcie spokój. Teraz to wykonamy? Ej, co jest? Nie wiem, cały czas pokazuje mi, że nie mogę z tego skorzystać. Może z tamtą jednak walczę. Może tamta się jeszcze odpaliła, dobra, więc chyba będę musiał z nią wygrać. Niestety tak trochę głupia sprawa, ale zaraz powinno to już zadziałać i tak. Chyba nie mogłem właśnie odblokować sobie misji. Jak to się dziwnie stało.
Więc jak tylko to wszystko wykonamy, chyba powinna być sprawa załatwiona. Dobra, jeszcze się zamroziliśmy nawzajem. Ale ja się szybciej uruchomiłem po tej... po tym debuffie. Dobra, i to chyba powinno załatwić sprawę. Come on, jeszcze lodowe ataki. Dobra. A, i tam trzeba było piętro wyżej po prostu wskoczyć, ja tego nie zauważyłem, okej. E, czyli rozumiem, że wejdziemy sobie jakoś od góry i chyba tyle. E, czy ja muszę to jakoś specjalnie zrobić? Na przykład z tej strony sobie wejdziemy i w sumie tyle? Come on, czy to będzie już misja zwyciężona? Dobra, okej. Czyli nareszcie mamy chyba wszystko. Dobra, to była o wiele cięższa misja niż na samym początku przewidywałem. Odblokowanie tego całego dungeonu. Myślałem, że dwa dungeony uda mi się w jednym odcinku odblokować, ale kurde, to jednak dużo zajmowało. Dobra, w każdym razie teraz wracamy i pogoda chyba będzie naprawiona już na całej wyspie dosłownie. Więc come on. Dobra, z tamtymi już w ogóle nie walczę. No i patrzcie teraz na to. Dobra, submit items, te wszystkie dajemy. I tyle! Pogoda naprawiona! Dobra, w takim razie proszę bardzo, nareszcie udało się e, całą pogodę na całej wyspie załatwić, poprawić, no i nareszcie będziemy mogli wykonać ten ostatni quest, na którego tak długo czekałem, e, a mianowicie odblokowanie tej ostatniej, e, jak to nazwać, nie wiem, dungeona czy jakiejś zagadki. Więc wydaje mi się, że nie powinno być w tym miejscu już żadnego deszczu. Tak jest! Nareszcie mamy dobrą pogodę. Jak ja długo na to czekałem. Bo to wszystko polega na tym, że ta misja była super prosta. Należało to po prostu wszystko podpalić, te wszystkie pochodnie, ale wcześniej ten deszcz padał. No i nie dało się tego wykonać. To jest właśnie najgłupsza sprawa. A teraz to, to już jest prościzna. Należy po prostu to wszystko podpalić i zaraz chyba wszystko powinno zadziałać. Czy to cztery albo pięć takich było konkretnych rzeczy i patrzcie na to. Mamy coś. Jakiś, nie wiem, challenge chyba do odblokowania. I co się teraz stanie? Start!
Tak jest. Tak jest. Mamy dungeon. Mamy dungeon, na którego pracowałem przez godzinę. Więc to już najprzyjemniejsza sprawa ze wszystkich. Po prostu sobie go zwiedzimy i zobaczymy, co jest w środku. Więc nie wiem, to była jednak ciekawa przygoda. sześćdziesiąty dziewiąty poziom. No dobra. Trzeba mieć anemo, dobra, jakoś sobie poradzę bez tego. Okej, czyli to takie walki jak z tym szogunem wcześniej. Nie, to po prostu mam sobie poradzić z dziesięcioma przeciwnikami, ale z tego co widzę, są oni na dosyć jakimś wysokim poziomie, więc trzeba będzie uważać. To z pewnością. Właśnie ci wszyscy samurajowie dosyć potężni, więc nie można ich bez wątpienia ignorować. Dobra, wykorzystajmy jeszcze inne skille, jeszcze Diluc niech dowali swoje. No jeden samuraj większego kalibru załatwiony. Czy to trzeba zrobić jakoś na czas? Nie. Okej, jeżeli nie trzeba na czas niczego robić, to raczej powinno wszystko zadziałać. Dobra, proszę bardzo, koleś trzyma jeszcze combo. Jeszcze ulti. No ale całkiem mocni. Zobaczymy, jeżeli to jest pierwsza fala, to co będzie później. Kurde, ale obrywam. Muszę się jakkolwiek uleczyć. Jeszcze ulti na tej bohaterce, cudowna sprawa. No i zobaczymy, czy po raz kolejny będą samurajowie podobnego rodzaju. To by było dosyć ciężkie do załatwienia. Może tą Barbarą powinienem się jakkolwiek podleczyć jeszcze na tym ostatnim. Jaki ja damage wykonuję. Po prostu cudowny. Dobra, inne postacie biją jednak trochę lepiej. O kurde!
Begin.
Dobra, trochę ich jednak dużo z tego co widzę. Mam nadzieję, że jakkolwiek sobie poradzę. A nie, ci już nie są tacy ogromni. Więc to raczej powinno dosyć prosto wyjść. Jeżeli to odpowiednio wykonam. Dobra, proszę bardzo, jeszcze kombosy. Odpowiednio należy to wszystko kombować. O, jeszcze ulti wszystkim walniemy. No i to już w sumie taka bardziej formalność. Raczej misja będzie już wykonana. I zobaczmy, co dzięki temu zyskałem. No całkiem spoko przedmioty. I tyle. Możemy sobie już z tej misji uciec. Tak jest. Dobra.
Więc wydaje mi się, że to była taka najciekawsza sprawa z tej całej wyspy. E, w takim razie udało mi się to już wygrać na trzydzieści pięć procent dopiero, no cóż. W takim razie jeszcze wiele rzeczy przed nami. No ale przynajmniej e, poprawiłem tą pogodę na tej całej wyspie. Tym razem nie ma już tych całych przerażających piorunów, które były po prostu przerażające i, e, i można było odbrywać z tego niezły damage. Więc wspaniała sprawa, tym razem nie będzie takich kłopotów. Więc tak, misja poboczna zwyciężona, e, znacznie dłuższa niż sądziłem na samym początku. Więc tak, mam nadzieję, że taki odcinek z sekretem wam się spodobał. Mam nadzieję, że komukolwiek się to wszystko przydało. No i w kolejnym odcinku postaram się wykonać inną misję, a mianowicie odblokowanie z jeszcze takiego Shakei Pavilion. Pavilion, przepraszam. Z tego co widziałem na YouTubie, no to też będzie chyba już trochę prostsza misja, ale jednak także na kolejny epizod. Więc jeżeli was to interesuje, zostawiajcie lajki, suby, dzwonki po kolejne codziennie wychodzące odcinki z tej gry oraz z innych gier. No i w sumie tyle, ja się z wami żegnam, no i do jutra.